Hej, założyłem drugi kanał A S M R z A S M R po angielsku, Sweet Potato A S M R. Link jest w przypiętym komentarzu i pierwszy odcinek pojawi się dzisiaj o dwudziestej drugiej, więc jak skończycie oglądać ten odcinek, to możecie od razu ziup, e, przeskoczyć na mój drugi kanał i obczaić. Zobaczymy, jak to się przyjmie. A tymczasem witam w moim sklepie z wyzwalaczami. Przygotowałem parę przedmiotów dla ciebie, które brzmią naprawdę fajnie i które może miałbyś ochotę nabyć. Mm, dobrze. Jakiego typu dźwięki lubisz najbardziej? Mm, jakieś klikające dźwięki. W takim razie proponuję niedziałającego pada od Xboxa. Pad co prawda nie działa, ale wciąż może działać w zakresie A S M R-owym. Posłuchaj tylko, jak masz ciareczki. Tak, pad oryginalnie był kupiony za dwieście złotych, um, ale jako że jest używany, to wartość spadła do stu złotych, ale w momencie, kiedy odkryliśmy jego A S M R-owe właściwości, to nagle wartość znowu skoczyła do pięciuset złotych, więc... Ale mogę dać ci rabat, więc właściwie możesz zapłacić tylko czterysta złotych. Co ty na to? Okej, pomyślimy nad tym, dobrze. Jeśli lubisz klikające dźwięki, mam też tutaj taki mały głośniczek. Mam tutaj mm, klawiaturkę, która wydaje bardzo fajne dźwięki, klikająco, stukające. Przyjemne, prawda? Dobrze. Tutaj jedynie dwieście złotych, bo tych przycisków nie jest dużo. Tak, tak. A, a lubisz też takie dźwięki gąbczaste, bo mam gąbkę. Ja uwielbiam, jak się właśnie ją ściśnie, a potem powoli popuści nacisk i ona wydaje taki fajny dźwięk wtedy. Co nie?
Taka gąbka to za jedyne pięćdziesiąt złotych. Serio. Proponuję też tomiki poezji Polaczka. Są tutaj dwa tomiki poezji. Pierwszy tomik to jest Homo Demens. Wydał go Polaczek dwa lata temu we wrześniu. Homo Demens. A drugi tomik, po, tomik poezji to jest Tajemnica drzewa mirtowego. I on go chyba wydał w lutym. Musiałbyś go zapytać. I e, ten tomik możesz znaleźć, klikając link w moim bio, w moim opisie filmu. Może nie wydaje zbyt dużo fajnych dźwięków, więc może nie jest to idealny wyzwalacz A S M R, ale na pewno jest to idealny wyzwalacz emocji. Poezja wyzwala człowieka, tak? Zachęcam do obczajenia. Dobra. A lubisz bodźce wizualne? Myślę, że takie piórko jest idealne dla fanów bodźców wizualnych, a także dotykowych, ponieważ takie smyrnięcie piórkiem, nawet jak sam siebie smyram, to czuję przyjemność, ale jakby ktoś mnie smyrnął, tak jak ja teraz ciebie, to zupełnie inne wrażenia, prawda, prawda, prawda. Smeru, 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 smerk, smerk, smeru, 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 smeru. Bajka, bajka. E, mam też zestaw pędzelków. Ta torebusia też jest fajna, bo jak się podrapie, to wydaje taki przyjemny, chropowaty dźwięk. Zestaw takich pędzelków kosztuje jedynie czterdzieści złotych i dołącza także pomadkę, która też brzmi super. Posłuchaj. Uwielbiam, uwielbiam. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o bodźce dotykowe, to też taki jeżyk rehabilitacyjny jest również bardzo przyjemny. Można go wykorzystać do masażu twarzy na przykład. Mas, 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 mas. Masujemy tak, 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 tak. Mas, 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 mas.
Jak ci się podoba na razie to wszystko? O, dobra, rozumiem. Eee, słuchaj, na TikToku też widziałem, że bardzo lu- wiele ludzi lubi cikanie długopisem z jakiegoś powodu. Na wiele ludzi to działa. Nie wiem dlaczego taki trend. Być może tobie też to się spodoba. Tak, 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 stuk, stuk, stuk. Nie bardzo. Nie bardzo. Dobra. Słuchaj, a może takie dźwięki bardziej wschodnie? Mam tutaj misę tybetańską. Bardzo popularna wśród widzów Polaczka, bardzo ją lubią. Posłuchaj tylko. Fajna, nie? Przyznaj, że super. Można zamknąć oczy i poczuć się jak w tybetańskiej świątyni. Nie twoje klimaty. Okej, rozumiem. No jesteś dosyć trudnym klientem, ale spokojnie. A może dźwięki pryskania, psikania? Przepraszam. O Jezu, trzeba się schłodzić w te upały. No, to trzeba trochę lepsze, prawda? Trochę lepsze. Za piętnaście złotych. Tylko piętnaście złotych. Um, powiedz mi, a może jesteś fanem ee, światła? Tak. Bo widzę, że tak patrzysz na te moje światełka za mną. One niestety nie są na sprzedaż, są dla mnie zbyt cenne. Ale też mm, na wiele ludzi bardzo relaksująco działa światło. Patrz, mam tutaj taką latareczkę. Podążaj chwilę za światełkiem. Podążaj. Podążaj za światełkiem. Podążaj, podążaj za tym światłem. Podążaj. Za jedyne dwadzieścia, za jedyne dwadzieścia złotych. No, widzę, że, też, że ci się podoba. Um, co mogę jeszcze zaproponować? Tutaj mam taki, to się chyba nazywa Pumex. I on wydaje dosyć taki intensywny dźwięk. Mnie osobiście on się bardzo nie podoba, ale wiem, że wielu ludziom takie dźwięki bardziej intensywne przypadają do gustu.
Nie bardzo. No też tak myślałem. Mi też za bardzo się nie podoba ten dźwięk. Um, czy mogę coś jeszcze zaproponować? Oj tak. Dźwięki soli do kąpieli. No, ten dźwięk jak się przesypuje, jest niezwykły. Więc powiedz mi, co będzie cię interesowało, co byś chciał kupić? Okej. Czyli chciałbyś kupić mój tomik poezji Homo Demens. Dobrze. A i chciałbyś kupić latareczkę. I chciałbyś kupić... Um, co, gdzie to było, gdzie to było? Tę sól. Dobrze. To będzie razem osiemdziesiąt pięć złotych. Dziękuję ci bardzo. Okej. Mam nadzieję, że ci się podobało i nie zapomnij sprawdzić e, mojego drugiego kanału Sweet Potato A S M R. So, bye bye. Bye bye.